Wakacje w pełni. Wszyscy cenimy sobie wypoczynek nad wodą. Szczególnie miłe są chwile spędzone nad Jeziorem Solińskim. Niestety pobyt nad wodą może nieść z sobą zagrożenia. W celu zapewnienia bezpieczeństwa wypoczywającym nad Soliną WOPR od niedawna dysponuje wodnym ambulansem.
Do tej pory pływaliśmy na łodziach typowo ratowniczych w obstawie ratowników wodnych. Natomiast od tego sezonu nasza flota ratownicza wzbogaciła się o bardzo nowoczesną łódź, łódź typu Sportis. Fundatorem tej łodzi jest Polska Grupa Energetyczna Energia Odnawialna, Zarząd w Warszawie. Serdecznie dziękujemy. Łódź jest, można powiedzieć, no jedna z najszybszych łodzi na Jeziorze Solińskim. Prędkość, z jaką ona się porusza po jeziorze, to jest około 80 km na godzinę. Ta łódź jest ambulansem wodnym i współpracujemy wspólnie z Pogotowiem Rzeszowskim. Ratownicy Pogotowia Rzeszowskiego pełnią tutaj dyżur całodobowo od 26 czerwca do 2 września. W tamtym roku były odnotowane trzy przypadki utonięcia. Nie były one bezpośrednio związane z wypoczynkiem nad wodą, tylko były to osoby wędkujące, były to pory nocne tych zdarzeń, także to nie były te osoby, które przyjeżdżają na wypoczynek, plażują, no i wtedy mogłoby się zdarzyć nieszczęście. Nasi ratownicy pływają na jeziorze niezależnie od ambulansu wodnego, gdyż ratownicy medyczni udzielają pomocy medycznej, natomiast ratownicy wodni, którzy dopływają naszą łodzią ratowniczą R1, udzielają bezpośrednio pomocy akcji bezpośredniej w wodzie. Ta współpraca już zaczęła się układać bardzo dobrze i myślę, że będzie tylko służyła społeczeństwu i będą się czuli tutaj bezpiecznie na Jeziorze Solińskim.